Spotkania. No i sędzia główny rozpoczyna. Zaczynamy starcie na suchych stawach Hutnik Kraków, Olimpia Elbląg. Czapliński teraz z prawej strony, wysoko odebrali piłkę gracze Olimpii, ale ta wrzutka zatrzymała się na graczach Hutnika. Jeszcze będzie szansa na jakiś strzał z dystansu. Zobaczmy, jak to się zakończy. Dobre podanie na prawą stronę, rozciągające tę grę wracają. Ile sił mają gracze w białych koszulkach. Wrzutka na Głogowskiego.
A tutaj ta odbitka spowodowała, że ona...
No zobaczmy, bo będzie groźna. Jakieś kontry, zobaczmy. Słomka, dobre podanie na prawą stronę, jest szansa, żeby dobrze tą piłkę wrzucić w pole karne. Zobaczmy, no i jest otwarcie wyniku. No i kto, jak nie on, Michał Głogowski otwiera wynik tego spotkania. Hutnik Kraków 1, Olimpia Elbląg 0.
Świetna piłka prostopadła, naprawdę znalazł lukę tutaj zawodnik Hutnika. No
Zachował napastnik, 11. jego bramka już w tym sezonie i być może będzie szybka odpowiedź. Zobaczmy, prawą stroną Olimpia wjeżdża w pole karne i czy będzie bramka? A co tam się dzieje? Broni ostatecznie Frączak, ale
A w momencie, kiedy drużyny są ustawione wyżej,
wtedy bezbramkowy remis. W sumie tutaj w Krakowie Olimpia Elbląg wygrała tylko raz, 27 listopada. To teraz ustawieni piłkarze Hutnika, ale tutaj może być groźna sytuacja, jest wrzutka, no i proszę bardzo, mamy wyrównanie. Dominik Kozera z numerem 19, ależ to się szybko wydarzyło, prostymi środkami. Głogowski wziął na plecy kilku rywali, podał piłkę na stronę prawą, będzie strzał czy wrzutka, zobaczmy, strzał jednak z dystansu, no Bełycz i Słomka ustawieni, chyba jest to raczej piłka dla lewonożnego piłkarza, ale niewykluczone. Tak, strzela Słomka, zobaczmy, dobry strzał, ciekawy. Wciąż przy piłce Hutnik, Tarasow do Miszaka. Miszak poszukał strzału.
mógłby być obrażony, zrobił to bardzo inteligentnie, nie stając przodem do piłki, tylko przebiegając.
Na drugą połowę, myślę, nastawienie będzie bardzo podobne. W pierwszej połowie pierwsze 10-15 minut było bardzo intensywne, było dużo energii.
I tylko jeden zawodnik w murze, tak naprawdę.
W murze, tak jest. Nie było bez Hutnika. Jedni przed polem karnym, drudzy bardzo blisko bramkarza. No i zobaczmy, ależ to była groźna.
Czy bardziej w okolice 11 metra.
Wojciech Słomka wrzuca tę piłkę, trafia ona do Do adresata. Skrzydło schodzi do środka, ale nie było tutaj miejsca na wrzutkę ani na strzał. Jania jeszcze oddaje piłkę na lewe skrzydło. No i teraz szansa dla Hutnika Kraków. Jania dobija tę piłkę tam do Michała Głogowskiego, ale szybki atak drużyny Hutnika. Słomka podaje do Głogowskiego, ten patrzy, gdzie jest ustawiony bramkarz. Głogowski, szansa na bramkę, zobaczmy, ajajaj. W ataku Hutnik Kraków po raz kolejny. Słomka bardzo aktywny w tych ostatnich minutach. Piłka na lewą stronę, zejście i broni. Miszak, teraz dobrze wygląda ta akcja Hutnika. Urbańczyk na lewą stronę, wbiegają gracze Hutnika Kraków i Głogowski był bardzo bliski. Tym może za chwilę, bo groźna akcja Hutnika, ależ tu się pomylił Głogowski, ale jeszcze szansa na dobitkę, no i jest gol Miszaka. Pomylił się Głogowski, ale to było na plus dla Miszaka, który już nadbiegał w pole karne. No i przełożyła się przewaga Hutnika Kraków na wynik tego spotkania 2-1. Ta sytuacja, gotowi już są piłkarze Olimpii. Zobaczmy, piłka w górze. No i górą na razie Hutnik, po raz kolejny górą Hutnik. Zobaczmy, bo cały czas utrzymuje się Olimpia i bardzo dużo białych koszulek. Piłka dochodząca do bramki. Zobaczmy w górze, kto wygra. Na razie jeszcze pod nogami piłkarze Olimpii. I jest oddany strzał, ale zbyt gęsto, zbyt dużo piłkarzy Hutnika tutaj.
Sekundy meczu pod kontrolą. Ja bym tutaj nie rozgrywał piłki w taki sposób, aby dośrodkowywać ją. No nawet sędzia nawet już nie daje rozpocząć tej akcji.
Nawet sędzia. A więc koniec. Głogowski i Miszak dla Hutnika Kraków. Kozera strzelił jedyną bramkę dla gości Olimpii.